Siema, siema, ale witam Was na moim kanale Hejka, tu Sanderka i dzisiaj Wam pokażę top 7 moich ulubionych zabawek. Gotowi? To lecimy z koksem. Numer 1, moja ulubiona zabawka na numerze 1 to jest małpka Zosia. Tak, to jest, moi drodzy, Zofienka. Zofienka. I tak, moi drodzy, ona ma już 5 lat. Dokładnie 5 lat. To jest moja ulubiona przytulanka i ogólnie zabawka ze wszystkich, ponieważ kiedyś mój tata przywiózł ją z Afryki i w ogóle, moim zdaniem ona ma to coś w sobie. Po prostu od razu jak ją zobaczyłam, to po prostu tak ją polubiłam. No i przez 5 lat jesteśmy razem, nie Zośka? No, tak, tak. No to jest właśnie małpka Zosia. Okej, numer 2 na drugim miejscu to jest aparat. Taki oto aparat. Dostałam go na jeszcze tej, na tym Bożym Narodzeniu 2024 roku od mojej kuzynki Julci, najmłodszej z kuzynek, nie? Bo jest jeszcze kuzyn, mam małego kuzyna, ale z kuzynek najmłodsza jest Julcia. No, jeśli chodzi o kuzynki. No, także dostałam, normalnie to jest na drugim miejscu najlepsza zabawka. Ponieważ, moi drodzy, on ma w sobie granie, można na nim grać. I ogólnie ten dostałam zabawki, znaczy moje kuzynki dostały jeszcze takie aparaty, ale trochę inne, ponieważ one nie drukowały zdjęć, bo one są, moi drodzy, młodsze. A ja dostałam akurat jedyna, która drukuje ten aparat. Tak, zdjęcia właśnie, a tutaj nawet widać, że jest taki porywany taki papierek, nie? No właśnie, bardzo lubię tą zabawkę, także bardzo dziękuję Ci, Julciu, i też Cię bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam Cię, Juleczko, moja kuzyneczko najmłodsza. No, tak, bardzo, bardzo go lubię i w ogóle jak go się, możemy go nawet zapalić, moi drodzy. Popatrzcie, tu pisze welcome. Welcome, nie wiem, czy tak widać. O, i popatrzcie, on ma taki LED, ten się LED zmienia, moi drodzy. Popatrzcie, na razie jest zielony, zaraz się zmieni na jakiś inny. O, teraz taki turkusowy. Teraz będzie taki niebieski, nie? No, moi drodzy, zmienia, zmienia, granatowy i w ogóle na wszystkie kolory. No dobrze, a teraz fioletowy jest i popatrzcie, tutaj gdzieś się zmienia to. Tu, moi drodzy, są gry. I też tu, moi drodzy, się zmienia. Wężyka, jak chcemy zagrać. No i po prostu ten wężyk. A teraz się kuje. A nie, teraz się nie kuje. No dobra. No i nieważne. Po prostu bardzo, bardzo uwielbiam ten aparat. No, wyłączamy go. Teraz co będzie pisało? Czekajcie.
Czekajcie, trzeba z tego wyjść. Cyk, cyk. I piszę goodbye. No, bardzo, bardzo lubię ten aparat, naprawdę. Dobra. Dalej jest długopis 3D. Specjalnie go daję na trzecim miejscu, ponieważ to jest długopis 3D. <laughs> No tak. No i właśnie, to nie jest, mimo że to nie jest mój prywatny długopis, to bardzo go lubię, ale, bo to jest mojej BFF Wiktorii, pożyczyłam go, ale będę miała swój prywatny, ponieważ mama powiedziała, że jak napiszę mi przynajmniej czwórkę z historii, ze sprawdzianu, to dostanę długopis 3D. A wiecie, co dostałam? Piątkę. No, więc moja mama już zamawia i ten, znaczy zamówiła już i tam było napisane, dostawa przewidziana albo we wtorek pisało, albo w środę, nie pamiętam. W każdym bądź razie będzie za 3 albo 4 dni. No dobrze, moi drodzy. Dalej jest to taka wykładanka z koralików. Bardzo, bardzo lubię takie właśnie uspokajające rzeczy. Zobaczcie, bo tak, ale to ogólnie kupiłam w Pepco. No nie, bardzo lubię. Jeszcze nawet nie zdążyłam tego otworzyć, rozpakować. Ale popatrzcie, tak to wygląda. Lama z tej chyba samej serii, nie? Lama, już poukładałam ją. Bardzo, bardzo fajne. I teraz czeka żółwik, moi drodzy. Też będzie podobnie wyglądał jak ta lamusia. No i moi drodzy, mam jeszcze lwa czy tygrysa? To jest chyba tygrys. Tygrysa takiego oto. No i zaczęłam już go układać, popatrzcie. No, na razie, no, to moim zdaniem to jest dużo, ale to w porównaniu do tego całego, nie wiem, czy to ja to zdążę w ogóle ułożyć, czy jak już po prostu będę miała, nie wiem, czy ja już będę pełnoletnia, to jeszcze tego nie zdążę ułożyć. Nie wiem, zobaczymy, co z tego po prostu, moi drodzy, wyjdzie. No, moi drodzy, dobrze. Dalej, moi drodzy, jest książka z Akademii Pana Kleksa. Tak, to jest Kleks, Nowy Początek. Ja, moi drodzy, jestem mega, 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 mega fanką z Akademii Pana Kleksa. Bardzo, bardzo lubię. Popatrzcie, tutaj nawet mam taką zakładkę. Tutaj jest pan Kleks, o tutaj jest Ada. Widzicie? No, nie wiem, czy wy kojarzycie, ale na pewno kojarzycie, bo to Akademia Pana Kleksa to jest strasznie sławna w dzisiejszym wieku, nie? No, także tego. No. Skoro mowa już o Akademii Pana Kleksa, to pokażę Wam coś, co mi bardzo przypomina Akademię Pana Kleksa. Okulary. Ja? Dobrze. Popatrzcie.
Mega, mega, moim zdaniem, takie jakby trochę nawet magiczne okulary, ponieważ one nie są takie zwykłe, wadowe, tylko one są takie bardziej magiczne, co nie? Nie sądzicie? Nie są magiczne? No, patrzcie. I tak, to tak podwaja, moi drodzy. Widzę na przykład dwie szafki, dwa łóżka, dwa krzesła, normalnie podwojone i one są takie kolorowe i widzę po prostu kolorowy światek w Akademii Pana Kleksa, no nie? No. Ale skoro już o tych okularach no rozmawiamy, no to opowiem Wam ich historię, jakim cudem znalazły się u mnie w domu. No to było tak. Pożyczyłem od Wiktorii, od mojej BFF, te okulary. Ale totalnie przez przypadek. One w ogóle, Wiktoria mi dała w takim papierowym opakowaniu, to nie? No i włożyłam tą stroną, a wyleciały tą stroną. No, totalnie przez przypadek, jeszcze na płytki i zrobiło się w nich to. A że, no wiecie, miałam jej to oddać, no to pofrunęłam szybko do mamy na skrzydłach, no i mama powiedziała, że spokojnie zamówimy nowe, zobaczymy na internecie, no i jak to internet, jak to internet, jak to internet, na internecie jest wszystko. No i na Allegro wpisaliśmy okulary, jakieś tam okulary, nie pamiętam czy jakieś tam okulary, no po prostu jakieś tam okulary wpisaliśmy, nie? No i wyskoczyły mega podobne. Normalnie identyczne z szkiełka, tylko troszkę inna oprawa. To oprawa była normalnie różowa, co nie? Różowa. Ale Wiktorii nawet bardziej się spodobały różowe, no bo wiecie, jak to dziewczyny, nie? No, różowe uwielbiają. Jak to dziewczyny, no. No, także nie było aż tak źle. Dlatego cieszę się, że moja BFF Wiktoria nie martwi się o takie bzdury, głupoty, no nie? No, także bardzo fajnie. No i ostatnia rzecz, gra. Gra, moi drodzy, tam jest już. Popatrzcie, to jest Hen House, czyli w przetłumaczeniu po polsku pełny kurnik. Tak, moi drodzy, bardzo lubię tę grę. Tutaj lisek kradnie jajko, kurkę. No, zobaczcie, tu jest jakby opis tej gry, to nie. Znajdują się tutaj 4 plansze w tej grze, kilka jajek, kilka kurek, 2 czy tam 4 koguty, no i kurczątka, instrukcje. No, na pewno dużo osób ma taką grę, bo kiedyś przyniosłam właśnie ją do szkoły, jak była jeszcze nowa, teraz to już nie ma 2 lata może. No i ten, no to dużo osób i nie tylko w klasie, nie tylko we szkole, i tak w klasie i tak mieli dużo osób, nie? Mi się zdaje, no.
No, także bardzo fajnie. Chciałabym jeszcze pozdrowić Marlenę z mojej klasy czwartej B z kanału Robulki Marlenki. Pa! Trzymaj się, Julcia i Marlena, pa!